W rejs popłynęliśmy oczywiście w starym składzie. Na pokładzie naszego niezawodnego, poczciwego Bourbona. W ciągu szesnastu dni żeglugi odwiedziliśmy trzynaście portów i przystani bałtyckich, pokonując w tym czasie czterysta siedemdziesiąt osiem mil morskich.
Pół do dziewiątej, niedziela. Już jachty opuszczają. Bardzo wcześnie wychodzą zawsze. I proszę, już jeden Szwed odszedł. Ten, co stał koło nas. Następni już się przygotowują. No, a my przygotowujemy się do śniadanka. No i też będziemy później wychodzić. No i żegnamy Kristianopel. Już Pawciu gotowy, odchodzimy.
To, trzymam cały czas, dopóki to nie, nie powiesz.
Ja tak, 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 tak. Dobra, Janek. Tak.
I Kristianopel skąpany w słoneczku zostaje za nami.
Nie, chyba przy tym wietrze nie utrzyma ja. Za bardzo kręci.
Nasz pomocnik nie daje sobie rady. Będziemy musieli pilnować.
To jest pełny wiatr, to wiesz.
Będziemy musieli pracować. Trudno, to do pracy, rodacy. Horyzont pusty. W oddali tylko na horyzoncie jakiś tam ląd się pojawia, ale to ho, ho, jeszcze trochę. Więc można spokojnie poodpoczywać. Ale nie chcę korzystać ze słońca.
Bo jest chłodno, sam Paweł.
Nie jest chłodno wcale, na słoneczku jest gorąco.
A jak słońce. Później wyjdę, jak będzie więcej.
Jak już nie będzie słoneczka, wiem, dobrze, zapraszamy, jak będzie cień. Po prawej stronie już ciągnie się Olandia. Nawet ją widzimy. Ładna przejrzystość całkiem, całkiem jest.
No i przyszła pora na kawkę. Już wstawiona. A w międzyczasie możemy podziwiać przez okienko z jednej strony w oddali Holandia, a po Eli stronie stały ląd. A pracuje autopilot, jednak dał sobie radę.
Może postawimy grota, wypijemy kawę i postawimy grota.
Też możemy. Dlaczego nie? Dobra. Ale za to zawsze spokojniej tutaj.
No pewnie.
Mniejszy wiatr, mniejsza fala.
O, chyba warszawska orkiestra.
No wiesz, tak to lubi ten tam.
No, bardzo lubię ten zespół. Fajna taka dziewczyna. Fajny, fajny głos ma, no jakiś fajny śpiewa, no. Tam ich jest sporo.
To sporo ludzi.
No. I jak oni mają?
To tam w tym śpiewa?
Warszawska orkiestra jeszcze coś.
Jeszcze coś, tak.
Jakiś
Tak, to w tym śpiewa?
On jest założycielem.
A.
A. No i zawiał nam ładny wiaterek. Proszę, wchodzimy pięć jeden, cztery dziewięć i tak cały czas lecimy w granicach piątki.
Y, tam koledzy założyli folię taką i wiesz, mama mówi, że jest, no tak z daleka to nie widać w ogóle, że nie ma okna.
Także ładniutko.
No.
No to tak to zrobić na stałe, wiesz, zamknąć ją i mieć.
Ela dzisiaj nie chce siedzieć z nami. Taka ładna pogoda, a ona nie chce siedzieć z nami. Mówi, że jest zimno.
Tam na okno, żeby nie ciekło, nie? A to, że się nie otwiera, no to trudno.
Jak może być zimno, jak proszę. Pawciu tak siedzi. Jaki ubrany.
Także.
Pawciu, zobacz jak.
No dobra, a kiedy ty masz ten, ten oddanie?
Ja na sekundkę założyłem tylko.
Do kiedy? Aha. I tak oto, tak, i tak się dogrzewa.
Maluszek się dogrzewa. Maluszek się dogrzewa.
Dogrzewa się od środka, bo od słońca to się ochrania.
No. No może dlatego, że się nie dogrzewała właśnie żadnym tym. No, o trzynastej włączyliśmy Katarynkę, bo niestety wiatr stanął zupełnie. Zostawiliśmy tylko grota na razie. Mamy nadzieję, że się coś ruszy. No, na silniczku dwadzieścia minut szliśmy i znowu mamy wiaterek. Po prawej stronie już dosyć dobrze widoczna Holandia. Jakaś nieduża ferma wiatrowa. Wiatraków troszkę pod brzegiem. Goni nas mała chmurka, od czasu do czasu zdarzają nam się fajne szkwały. Wiaterek się zrobił i mamy pięć siedem. Próbujemy uciec przed tym deszczykiem, co tam jest. Troszkę tu nam kropi, ale delikatnie na razie.
No już obraliśmy kurs na Ekenas. Przed nami. No jeszcze na razie toru podejściowego nie widać, ale na mniej więcej na niego idziemy. No jak jesteśmy blisko portu, to wiaterek postanowił nas podwieźć galancie, no. Zaczęło dmuchać teraz. Prawdopodobnie spod tej chmurki tutaj, z tyłu za nami. Zacumowaliśmy już w Ekenas. No wejście jest, powiedziałbym, pierwszy raz jak się wchodzi, no trochę denerwujące. Bo tak, nie ma typowo oznaczonych główek, nie wiadomo. Prowadzą tylko tor, tyczki. Później wydaje się, że masz jechać tam. Okazuje się, że generalnie tutaj. Ta boja czerwona to chyba jako robi główka. Jak już się tu wejdzie, no to pokazuje się Pokazują się stanowiska dla jachtów. W sumie całkiem nieźle. Stanęliśmy tutaj, bo wiatr dosyć duży, więc uznaliśmy, że jak było miejsce, to miejmy nadzieję, że nikt nas nie wygoni stąd. No mylące jest jeszcze to wejście tu z tej strony. Bo jak tam się wchodzi torem, to od razu prosto na to niby. Teczki prowadzą tam i tak, no ale... No dobra. Teraz czas na obiadek. No wejścia nie będzie, bo kamera tam się wyłączyła, a na koniec, jak mówiłem, dosyć nerwowe podejście, także nie zdążyłem już przeskoczyć, w ogóle zapomniałem o niej, nie włączyłem. No i przyszła pora na obiadek.
Dziś jest niedziela.
Niedziela, co? No gorące jest, bo się ugotowało dopiero.
Do portu weszliśmy w porę. Overhaulung zrobiliśmy też w porę, bo żeśmy się przestawili dziobem do wiatru, bo teraz cały ten deszcz mielibyśmy w środku. Musielibyśmy się szczelnie pozamykać. No daje ostro. Tam jeszcze niebieskie niebo widać, a tutaj... No i to ustawienie po overhaulungu uratowało nam życie, bo nie dmuchało nam tak z tamtej strony i deszczyk nie zacinał. Ale i tak musieliśmy zamknąć później, bo się zrobiło chłodnawo. No dobra, wyjście z pomostu. Budynek tysiąc osiemset pięćdziesiąty pierwszy rok. No, trochę mi przypomina jakieś takie amerykańskie z westernów. Tu od strony wejścia
Ale wypalona trawa.
jakiś tam w oddali stoi na
O, ale woda ładna.
kotwicy taki holenderski, nie wiem jak to nazwać, żaglowiec, no może za mocna nazwa, ale łódź żaglowa z tymi bocznymi mieczami.
O, ptaki w lesie.
To jest Ekenas Bat Club. Podobno tutaj są toalety. No i są. Ekenas Bat Club. O, proszę.
No.
Prysznic. Prysznic na wrzutówkę. No dostaliśmy pięć koron. Pani nam dała w monecie, żeby można było się wykąpać. Hmm. Książka do wpisów i no to Paweł wypełniał tą deklarację. Książeczki do przejrzenia. No i wszystko chyba. To budynek właśnie ten, w którym były wszystkie te toalety i inne rzeczy. Wracamy na jachcik, już wszystko wiemy. No i chyba zakończę na dzisiaj, bo muszę materiał zgrać znowu. Póki jeszcze troszeczkę solary dają energii, chciałbym to zrobić. Więc pożegnamy się
No, a.
widokiem na co?
Może.
Na morze? Może nie dzisiaj na morze. Dzisiaj na przystań i na rufę Bourbona. To do jutra.